Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie razem z króliczkiem Fifi. Moi drodzy, niedawno odebrałem dużą pakę z Don Sorbero, dawne dobre ziele. I tutaj przede wszystkim będę oceniał dla Was yerby. Pierwszą z tych yerb będzie Sara Compuesta w jasno-zielonym opakowaniu i zaczynamy odcinek. Tum!
Jestem Fifi. Pozdrawiam serdecznie wszystkich yerboholików, a szczególnie Ludekity.
Moi drodzy, zacznijmy od przede wszystkim zapachu tejże yerby. Przede wszystkim jest tutaj wyczuwalny anyż, anyż gwiaździsty i manzanilla, czyli rumianek. To jest główny taki składnik, właśnie ten anyż gwiaździsty jest głównie wyczuwalny w tym zapachu. Rumianek również jest wyczuwalny. Natomiast inny składnik, czyli w tym przypadku jest to, moi drodzy, mięta, jest dla mnie niewyczuwalna. Jeśli chodzi z kolei o cenę tejże yerby, to jest to trzydzieści dwa złote za pół kilograma, czyli cena całkiem ładna, uważam całkiem uczciwa za markę, która jest naprawdę bardzo szanowana w Urugwaju. I teraz właśnie o marce. Marka ta powstała w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Jest szanowana w Urugwaju, jak już mówiłem. Jest to marka, która wykorzystuje przede wszystkim, tu pozdrowienia dla Helci. Hela, pozdrawiam cię razem z króliczkiem.
Pozdrawiam, Helcia.
Wykorzystuje energię słoneczną, jeśli chodzi o maszyny, maszynerię tamtejszą, prawda, jeżeli chodzi o jej uruchamianie i tak dalej. Jej główną siedzibą jest Montevideo w Urugwaju, prawda, natomiast susz sprowadzają oczywiście z Brazylii. Z kolei jeśli chodzi o tutaj kwestię składu, to skład to jest anyż gwiaździsty. Anyż gwiaździsty działa przede wszystkim, moi drodzy, na drogi oddechowe, działa przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo, działa również, jeśli chodzi o żołądek, bardzo dobrze, rozkurczowo, z tego co pamiętam. Też działa dobrze na drogi oddechowe, prawda, jest używany w kuchni chińskiej i wietnamskiej głównie. Z kolei rumianek, czyli manzanilla, jest głównie, moi drodzy, no tutaj w tym przypadku yy, używany jako Nakład na oczy, działa dobrze na oczy, na rozdrażnienie działa dobrze, prawda, jak ktoś jest zdenerwowany, wkurzony, to dobrze, żeby się rumianku napił, że tak to określę. Yy, działa również dobrze na żołądek, tego typu kwestie. Natomiast z kolei jeśli chodzi o yy, samą miętę, no to mięta też jest dobra właśnie na żołądek, na sprawy takie gastryczne, bym tak powiedział. Prawda? Czy też chyba oddechowe, też dobrze działa na oddech mięta. Pozwólcie, że się napiję. I moi drodzy, teraz yy, pokażę Wam wygląd opakowania. Opakowanie wygląda w ten sposób. Zielone, jasne. Mamy tutaj napisane sin T A C, czyli bezglutenowe, tipo P U jeden, prawda, czyli, że tak powiem, typ urugwajski, pół kilograma, Industria Brasileia, czyli wyprodukowany w Brazylii, prawda. Tutaj mamy, że jest użyty solar, prawda. Także znowu pozdrowienia dla Helci. Helcia, pozdrawiam Cię serdecznie.
Pozdrawiam Helcie.
Yy, także tak to wygląda. Yy, co tu jeszcze mamy? Mamy Compuesta, anis, menta i manzanilla, prawda, Sara Original. Że tak powiem, bardzo ładne opakowanie, duża litera S, że tak powiem. Także naprawdę Helcia fotosynteza powinna się z tego bardzo ucieszyć. Dobrze, teraz z kolei wygląd suszu. Susz wygląda w ten sposób. Zielony, prawda, taki szarawy troszeczkę, bym powiedział też. Praktycznie nie ma tutaj patyczków, jest to więcej jak despalada, ponieważ tipo P U jeden nie toleruje praktycznie patyczków, jest to w bardzo małej ilości właśnie te patyczki są, moi drodzy. Poniżej półtora procent. A w despaladzie chyba może być dziesięć procent, z tego co pamiętam. Dobrze, przejdźmy teraz do smaku tejże yerba mate. Przede wszystkim tutaj wyczuwam anyż bardzo wyraźnie i właśnie yy, no, rumianek, tak? To przykrywa smak tejże yerby. W zasadzie yerby moim zdaniem tutaj nie czuć, co jest pewnym minusem. Takie jest moje zdanie prywatne, tak? Jeśli chodzi o miętę, ja tej mięty nie czuję.
Wyczułam właśnie anyż i manzanillę, czyli rumianek. Z kolei jeżeli chodzi o kwestię kuchni, uważam, że dobre to byłoby do kuchni chińskiej właśnie, tak? Do jakichś dań, typu jakieś na przykład, yy, prawda, pierożki, yy, pierożki, gyoza na przykład, by to fajnie pasowało do tego, czyli kuchnia japońska, prawda, taka właściwie gyoza to jest taka troszkę kuchnia japońska, chińska troszeczkę powiedzmy, jakieś na przykład makaron ryżowy z warzywami, prawda, tego typu kwestie, by pasowało do jakichś ryb, yy, typu na przykład jakieś pstrągi, yy, prawda, do taranki ukraińskiej uważam, żeby całkiem fajnie pasowało. Yy, bardzo dobrze by pasowało, uważam, do kuchni chińskiej i wietnamskiej właśnie, ponieważ anyż jest w tychże kuchniach głównie używany, tak? Teraz z kolei przejdę do kwestii oceny szkolnej. Słuchajcie, w ocenie szkolnej ja tej yerbie postawię spokojnie piątkę z minusem, minus za właśnie ten, ten, prawda, że tak to określę, tą kwestię dotyczącą, moi drodzy, tego, że tutaj nie wyczuwa się yerby za bardzo, tak? Ale smak anyżu, smak właśnie tego, tych ziół, tak, czyli dodatków jest bardzo fajny, bardzo przyjemny. Jak dla mnie nie jest to za mocne, nie uderza to w mordę, że tak powiem. Jest to bardzo fajna yerba. Na koniec ciekawostka, moi drodzy. Otóż powiem Wam taką rzecz, że kiedyś, właśnie a propos tego królika, do Australii w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku niejaki Thomas Austin z Anglii sprowadził dwadzieścia cztery króliki. Te króliki rozmnożyły się, słuchajcie, do, w pewnym okresie do sześciuset milionów, moi drodzy. Także wielki K, korzystaj z tego, prawda, z tej umiejętności, że tak powiem, rozmnażania się, yy, czy też, yy, że tak powiem, no, pewnych zdolności króliczych, prawda. Pozdrawiam Cię, Wielki K. Każdy wie, kto to jest Wielki K, prawda? Także szczęść Boże, trzymajcie się i
Pa, pa!